O Boże, nie no, chyba zaraz się spóźnię do tej walonej pracy. O, nie wiem, sprawdzę, która jest godzina. Co? 16:99? Dobra, idę. Muszę się szybko pospieszyć. O Boże, co się dzieje? Albo... Nie, dobra, chyba mam jeszcze trochę czasu. To mogę chyba sobie usiąść.
Panie polityku.
Skąd pan zna moje imię?
Nieważne. Może zagramy w prostą grę.
Co to za gra?
Papier, kamień, nożyce.
Dobrze, nie wierzę w Jezusa. Dziękuję, nie chcę.
Niech pan zaczeka. Wygrany dostaje 1000 złotych.
No, mogę spróbować.
Dobrze.
A jeżeli ktoś przegra, to co się stanie?
No to musi dać wygranemu 1000 złotych.
Ojej. Nie jestem pewny. No, a możemy zrobić może coś innego? Albo w ogóle nic. Proszę pana, nie wiem.
No, Papier, kamień, nożyce albo wywalasz.
No dobrze. To... No to 3, 4, tak? No dobrze. Jeszcze nie, jeszcze nie, proszę pana. No nie wiem, dobrze, dobrze, możemy zacząć.
Dobra. No.
Trzy,
Trzy, cztery.
Ry. <laughs>
Nożyce dałem.
Proszę pana, mogę się wycofać?
Nie. Okej, czyli nie masz hajsu, tak? To może się z tobą stać.
No.
Ale spoko, nic ci nie zrobię.
Na pewno? A! Ała, co pan mi zrobił? O, o Boże.
Proszę pana, przegrał pan.
Ale powiedział pan, że nic mi pan nie zrobi. Ała.
Śmieszne jest to, że uwierzyłeś.
O, nie mam jak zapłacić, proszę pana. Co teraz? O, w ogóle nie mam pieniędzy. Jeszcze się do pracy spóźniłem przez pana. O, niech pan mnie już zostawi.
No, jeśli pan się spóźnił już do pracy, to myślę, że mogę zająć chwilę i ogłosić, że Że może pan wygrać jeszcze więcej. Dam panu zaraz tą wizytówkę, tylko muszę ją wyjąć. <laughs> Niech pan poczeka.
Jaką wizytówkę? Co? Co to jest?
To jest adres. To jest adres.
Numer telefonu.
Jak chce pan się zgłosić, to niech pan zadzwoni.
Ale... No i poszedł. Dobra, wyjmę mój telefon, bo tak szczerze to nie wiem, co on w ogóle zrobił. Dobra. Tutaj numer telefonu. Dobra, wpiszę jeszcze raz. Jaki? 666 666 666. Dobra. Numer do diabła chyba. Ale dobra, nie wnikam. Dobra, dzwonimy. Dobra. O, dobra, dzwoni. Halo, halo? Halo?
Tak, słucham. No, tak, słucham.
Czy dodzwoniłem się do, nie wiem, jakiejś gry? Nie wiem, o co chodzi.
Tak. Tak, dodzwonił się pan.
W ogóle o co chodzi z tą grą? W ogóle nie rozumiem. Ja bym chciałbym wyjaśnień.
Powiem, że gra odbędzie się za tydzień. Taki żarcik. Rozpocznie się jutro. Musimy się spotkać, żeby pana odebrać, bo nie jest to w tym mieście.
A gdzie? Chcecie mnie gdzieś wywozić?
Ale spokojnie, niedaleko.
No dobrze.
Jest to po prostu przy mieście. To jest przy mieście są zbudowane te rzeczy do zabawy.
A ile jest do wygrania? Halo, halo, ej, rozłączyło się. Nie wiem, dobra. To jest napisany adres, ale może na nich poczekam. Dobra, może pojadę do domu, już i tak się spóźniłem do pracy. Pojadę do domu, no i się prześpię i jutro chyba... Która jest godzina? A o której godzinie trzeba tam wyjechać? Jutro... Nie ma w ogóle godziny napisanej. Dobra, może przyjdę tutaj na metro i może coś mi się uda. No i może ktoś tutaj przyjedzie, więc widzimy się jutro. Coś mnie obudziło. To ty mnie obudziłaś, Halinka? Nadal oglądasz jeszcze jakieś wiewiórki? Lepiej sobie nie wiem.
Co? Nie.
No to co ty robisz? Dobra, wiesz co, oglądaj sobie. Ale ja muszę, nie wiem, och, coś mi jest trochę słabo. Muszę wyjść na zewnątrz. No. Uff, dobra, chyba jest lepiej trochę. Nie wiem ogólnie, co się dzieje. Nie wiem, pić mi się chce. Muszę sobie ręce umyć. Halinka, ty jesz banana o 3 w nocy? No to czemu jesz bananka o 3 w nocy? Dobra, daj mi spać. Wyłącz ten telewizor i dokończ tego banana. Dobra, masz, oglądaj to. Dobra, to ja wracam. To ja... Halinka, to chodź zaraz spać. Ja idę już. Więc no. Pa.
Jak chcesz, to mogę iść.
Wiesz co, jutro może pójdziemy na kawę, spokojnie, no. No to...
No dobrze.
No dobra, no to... Idź jeść tego banana. Dobra, daj mi spać. Idź do kibla spać. Dobra. To w takim razie pa. A więc tak, ogólnie już jest rano i umówiłem się z moją dziewczyną na kawę w Starbucksie. Okej, no to pojadę sobie. Oczywiście jestem biedny i nie mam zbyt dużo pieniędzy. Kurde, no psuje mi się ten samochód. Widzicie, jak on w ogóle jeździ? No naprawdę tragedia. Ale muszę sobie teraz pojechać do tego Starbucksa, bo z nią się tam umówiłem. Dobra. To jedziemy. O, tutaj. Dobra. Wsiądę tylko. Zakluczę. Dobra. Nie ma jej. Halo. A tu jesteś na przykład na zapleczu, no co by ona tu robiła? Pewnie jak zawsze się spóźnia. No dobra. Chociaż chyba jeszcze wrócę do domu, bo zapomniałem mojego plecaka. Ogólnie to moje auto jest bardzo zepsute. No i ogólnie to ja nie wiem. Halo, co to jedzie? A, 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 a. Oj, kim ty jesteś? Czego ode mnie chcesz? Gdzie chcesz mnie zabrać? O,
Jedziemy zagrać w grę.
Co, gdzie ty mnie dajesz? A, o nie. A. A, czego to ode mnie chcesz? Gdzie mnie zabierasz? Halo? Nie, nie, proszę, proszę, przestań. O, ja to jestem trochę śpiący. Co ty mi robisz? Co się dzieje?
Dowiesz się w swoim czasie.
Ciąg dalszy nastąpi.